Hej, z tej strony Karola z dziecięca podróż kropka p l. Bardzo, ale to bardzo cieszę się, że zaczęłam blogować, bo dzięki temu jestem tu, gdzie jestem. Wiem, brzmi trochę banalnie, ale jednak. Poniekąd dzięki temu, że założyłam swoją stronę internetową, dostałam pracę, bo pokazałam, że można być aktywną mamuśką na macierzyńskim. Do tego jeszcze odkrywam różne super fascynujące miejsca wraz z moimi dziećmi. Możemy robić wspólnie coś, co zostanie z nami na lata. Do tego najważniejsza również kwestia dla mnie, mogę poznawać genialne mamuśki, genialnych tatuśków. Yy, oczywiście nie prowadząc strony również to mogłam robić, ale teraz mogę się yy, z, z Wami tym dzielić, mogę również przedstawiać Wam te osoby. No i kolejna ważna rzecz dla mnie w moim blogowaniu to to, że mogę się pisarsko dokształcać. Nie jestem również mocna w robieniu filmików, co możecie teraz zauważyć, ale w tej dziedzinie również mogę być coraz lepsza i też między innymi stronie internetowej. Tak samo jakichś nowinkach technicznych, czy w ogóle w technicznych rzeczach, których nie ukrywam, jestem noga. Mogę spacją wyłączyć cały komputer. Yy, właśnie może to jest kolejny mój talent. Genialną sprawą w blogowaniu jest również to, że mogę brać udział w takich spotkaniach jak spotkanie świadomych blogerek w Bydgoszczy. Bez strony internetowej nie byłoby to możliwe. Także do zobaczenia i bardzo, bardzo się cieszę i polecam blogowanie.